Nie jest tajemnicą, iż siatka szpitali powiatowych w naszym regionie jest bardzo gęsta. Każdy powiat posiada swoją lecznicę. Myśląc przyszłościowo o tym, co będzie za pięć, dziesięć, piętnaście lat, czymś naturalnym ewolucją tak naprawdę rynku usług medycznych będzie to, że większe placówki będą przejmować te mniejsze. Nasze działania wychodzą naprzeciw tym wyzwaniom. W ten sposób chcemy tak naprawdę zabezpieczyć interesy zdrowotne naszych mieszkańców i funkcjonowanie naszych placówek na kolejne lata. List intencyjny, który podpisałem wraz ze starostą powiatu siereckiego, dał ku tym rozmowom, ku tym analizom zielone światło. W tej chwili zarówno przedstawiciele naszego samorządu, jak i samorządu siereckiego będą tworzyć model tej fuzji. Przede wszystkim model finansowy, organizacyjny i medyczny. Przede wszystkim zależy nam na tym, aby podnosić jakość świadczonych usług, zakres również, ale przede wszystkim jakość świadczonych usług, tak aby te usługi były wykonywane na możliwie jak najwyższym poziomie, z dobrem dla pacjenta, przede wszystkim z efektami i oczekiwanymi rezultatami.